No, musi się najpierw wypsychać. To jak odbierasz mnie, to SP6URZ?
Odbieram w Łodziu na piątkę.
No coś podobnego, no to już elegancko. Ja tu mam się w granicach tak pod 3 plus, takie 3,60 gdzieś w tych granicach. Jest, myślę, że też szumek jest taki dość znaczny, gdzieś w granicach 20 paru procent. No ale czytelność jest dobra.
Stanisław Roman 6 Barbara, przemiennik Działoszyn, okolice Bogatyni. Ja go dzisiaj odbieram. Nie wiem, który dzisiaj jest godzina, nie wiem, która godzina, ale jest dzisiaj 19 stycznia. Pogoda, widać, że tam na górze cieplej, więc jakaś inwersja nastąpiła. Także robi robotę. Przemiennik SR6B Bogatynia, tudzież Działoszyn koło Bogatyni. Gdzieś pomiędzy Bogatynią a Zgorzelcem. Na wałach Turoszowskich, czy jak to tam się nazywa, w Łodziu. Także jestem bardzo zadowolony, super to idzie. Wypadło.